Mamy zadany układ inercjalny i narysujmy układ współrzędnych czasoprzestrzennych. Tutaj jest oś X, a tutaj jest oś czasowa. To znaczy C razy T, gdzie czas jest pomnożony przez prędkość światła. Skupiamy teraz uwagę na zdarzeniu O, będącym w początku układu współrzędnych. Tu jest zdarzenie O. Narysujmy teraz stożek świetlny zdarzenia O. To znaczy narysujmy wszystkie zdarzenia oddalone interwałem zerowym od zdarzenia O. Ja przypominam, że kwadrat interwału delta S do kwadratu w tej sytuacji równa się C razy T do kwadratu minus x do kwadratu i my szukamy zdarzenia, dla których to jest równe zero, co nam daje C T równa się plus minus x. Czyli mamy dwie proste. Narysujmy te dwie proste. To jest pierwsza prosta. To jest prosta C T równa się x oraz druga prosta przechodząca przez zdarzenie O, to jest C T równa się minus x. No dobrze. I te dwie proste to są zdarzenia, które można połączyć promieniem świetlnym z zdarzeniem O. Teraz stożek świetlny danego zdarzenia dzieli czasoprzestrzeń na trzy rozłączne podzbiory. Wnętrze górnej części stożka, wnętrze dolnej części stożka i zewnętrze stożka. Popatrzmy na przykładowe zdarzenie P jeden. O, tu mamy przykładowe zdarzenie P jeden. Tu jest współrzędna x tego zdarzenia, a tu jest współrzędna c razy t tego zdarzenia. No i widać, że dla zdarzenia P jeden c razy t jest większe od x. No i natychmiast widać, że delta s do kwadratu, co jest równe C T do kwadratu minus x do kwadratu, jest większe od zera. A zatem interwał pomiędzy zdarzeniem O i P jeden jest interwałem typu czasowego. I to samo dotyczy się zdarzeń wewnątrz dolnej części stożka świetlnego. Na przykład popatrzmy na zdarzenie P dwa. Tutaj mamy przykładowe zdarzenie P dwa. Tu jest współrzędna x tego zdarzenia, a tu jest współrzędna c razy t tego zdarzenia. No i tak samo łatwo się przekonać, że dla pary zdarzeń P dwa O delta S do kwadratu jest większe od zera. I przypominam, że zdarzenia oddzielone interwałem czasowym można połączyć sygnałem o prędkości mniejszej od prędkości światła. Na przykład ze zdarzenia P dwa można wysłać sygnał o prędkości mniejszej od prędkości światła do zdarzenia O, a ze zdarzenia O można wysłać sygnał znowu o prędkości mniejszej od prędkości światła do zdarzenia P jeden. Teraz kolejność czasowa dwóch zdarzeń o interwale czasowym jest taka sama w każdym układzie inercjalnym. Górna część wnętrza stożka i sam stożek zawiera zdarzenia będące przyszłością zdarzenia O, na przykład zdarzenie P jeden. Dolna część wnętrza stożka i sam stożek zawiera zdarzenia będące przeszłością zdarzenia O, na przykład zdarzenie P dwa. I taki podział zdarzeń na przyszłe i przeszłe względem zdarzenia O jest absolutny, to znaczy jest taki sam w każdym układzie inercjalnym. Popatrzmy teraz na zdarzenie P trzy.
Tutaj mamy zdarzenie P trzy. Jest to zdarzenie będące na zewnątrz stożka. Tu jest składowa X, a tu jest składowa C razy T tego, e, zdarzenia. No i teraz dla zdarzenia P trzy mamy oczywiście, że X jest większe od C T. No i natychmiast widzimy, że delta S do kwadratu jest mniejsze od zera. To znaczy interwał dla zdarzeń O P trzy jest typu przestrzennego. No i tak samo delta S do kwadratu jest mniejsze od zera dla pary zdarzeń P cztery O, gdzie P cztery jest na przykład tutaj. Tu jest zdarzenie P cztery, również będące na zewnątrz stożka świetlnego. I teraz zdarzenia z zewnątrz stożka świetlnego nie można połączyć ze zdarzeniem O sygnałem o prędkości mniejszej lub równej prędkości światła. I teraz wiemy, że dla zdarzeń z delta S do kwadratu mniejsze od zera czasowa kolejność zdarzeń zależy od układu odniesienia. W tym układzie współrzędnych, tak jak na rysunku, zdarzenie P trzy zachodzi później niż zdarzenie O. Ale w jakimś innym układzie inercjalnym czasowa kolejność zdarzeń może być odwrotna. Zróbmy sobie teraz podsumowanie. Jeszcze raz narysujmy sobie układ współrzędnych czasoprzestrzennych. Oś C razy T, a tu jest oś X. Teraz narysujmy sobie stożek świetlny zdarzenia O. Mamy nasze zdarzenie O. Rysujemy stożek świetlny. Mhm. I teraz zdarzenia na stożku oddalone są od O interwałem zerowym, to znaczy delta S do kwadratu równa się zero. Czyli tutaj delta S do kwadratu równa się zero oraz tutaj delta S do kwadratu równa się zero na stożku świetlnym. Teraz wnętrze górnej i dolnej części stożka zawiera zdarzenia oddalone od O interwałem czasowym, to znaczy delta S do kwadratu jest większe od zera, czyli delta S do kwadratu jest większe od zera i tak samo tutaj delta S do kwadratu jest większe od zera. Górna część stożka i jego wnętrze zawiera zdarzenia będące przyszłością zdarzenia O. Dolna część stożka i jego wnętrze to są zdarzenia będące przeszłością zdarzenia O. Obszar na zewnątrz stożka zawiera zdarzenia oddalone od O interwałem typu przestrzennego. To znaczy tutaj delta S do kwadratu jest mniejsze od zera i tutaj delta S do kwadratu jest mniejsze od zera. I ten podział czasoprzestrzeni względem zdarzenia O jest taki sam dla każdego układu inercjalnego, bo interwał jest niezmiennikiem transformacji Lorentza. Na koniec chcę podkreślić, że stożek świetlny określa przeszłość i przyszłość jednego zdarzenia. Dla każdego zdarzenia mamy inny stożek. No i zróbmy sobie rysunek. Mamy tutaj oś C razy T. Tutaj mamy teraz oś X i narysujmy sobie kilka przykładowych zdarzeń i ich stożki. No na przykład zdarzenie tutaj w początku układów współrzędnych. I mamy tutaj część stożka, jakieś inne zdarzenie. Tutaj jest stożek tego zdarzenia, rysuję część tego stożka i na przykład tutaj zdarzenie. I rysuję część stożka dla tego zdarzenia. I teraz dla tego ostatniego zdarzenia zakreślmy bliską przyszłość, bliska przyszłość tego zdarzenia oraz zakreślmy bliską przeszłość tego zdarzenia. To by było wszystko.